W tym filmie pokażę Ci najnowsze funkcje ChatGPT, w tym rozmowę głosową oraz inne możliwości. Pokażę Ci, jakie nowe narzędzie AI możesz wykorzystać w biznesie, marketingu i pracy oraz pokażę Ci mojego nowego awatara. Zaczynamy. Najważniejsza funkcja, która wzbudziła rewolucję w świecie, to płynna rozmowa z ChatGPT. Wyobraź sobie, że mówisz do swojego komputera, do swojego telefonu, a on odpowiada i mówi to w takim tonie, tempie, języku, jakiego potrzebujesz. Dostarcza Ci informacji i może Ci pomóc w wielu zadaniach. To omówiłem szczegółowo w ostatnim filmie. Dzisiaj chciałbym Ci tylko pokazać i rozwiać pytania z komentarzy, a było ich bardzo wiele. Nowy czat charakteryzuje się tym, że ma taką niebieską chmurkę i on cały czas mnie słyszy i mogę z nim sobie rozmawiać na bieżąco. Przywitaj się z moimi widzami, powiedz to bardzo głośno.
Witajcie. Mam nadzieję, że spodoba Wam się nowa funkcja i nasz dzisiejszy film.
Rozmowa odbywa się w czasie rzeczywistym, więc możemy mu przerywać, możemy powiedzieć, żeby wszedł w jakąś rolę i dzięki temu na przykład uczył nas języka angielskiego lub był naszym doradcą biznesowym. Ale jeśli ta funkcja jest nieaktywna, no to zobaczysz inny widok. Wychodzę teraz z czata i przełączam się na moje konto osobiste, czyli wychodzę sobie z konta firmowego i uruchamiam sobie konto osobiste. I teraz, gdy wejdę sobie na płynną rozmowę, czyli na rozmowę z czatem, to mamy takie okno. I to jest stara wersja, która jest znacznie gorsza, która nie odpowiada w płynny sposób, więc no, jeśli macie takie okno, to po prostu musicie poczekać. Te opóźnienia wynikają z przepisów prawnych w Unii Europejskiej. Jeśli po uruchomieniu w wersji dla zespołu zobaczysz taką animację i będziesz mógł rozmawiać z czatem w sposób płynny, wtedy masz pewność, że ten system działa. Myślę, że za jakiś czas wszyscy będziemy mogli cieszyć się nowymi możliwościami. Na ten moment trzeba jeszcze trochę poczekać. Na szczęście nie trzeba czekać na inne funkcje ChatGPT, które pojawiły się już w systemie i można z nich korzystać na co dzień. Pierwszą przydatną funkcją, która jest wbudowana już w system, to funkcja pamięci. Jeśli ją uruchomimy, to system będzie zapamiętywał fragmenty naszych rozmów i potem będzie dawał Ci coraz lepsze odpowiedzi na podstawie tego, co ma w pamięci. Jeśli chciałbyś, żeby czat zapamiętał jakąś konkretną rzecz, no to możesz napisać zapamiętaj, gdy piszesz teksty marketingowe, zwracaj się do czytelnika bezpośrednio i wtedy system powinien poinformować Cię, że pamięć została zaktualizowana, no i wtedy te teksty będą pisane w taki sposób bezpośredni, możesz to rozwinąć. Jeśli klikniesz tutaj, będziesz mógł usuwać pewne elementy z pamięci lub wyczyścić całą pamięć chatbota. Następna przydatna funkcja to Canvas, czyli funkcja, która usprawnia pisanie i tworzenie tekstów oraz pisanie kodu. Jak działa? Musimy wybrać sobie właśnie tą opcję, ona jest dostępna tylko w płatnej wersji i wpisać polecenie. Wpisuję polecenie, napisz angażujący post na media społecznościowe i tutaj dopiszemy sobie jeszcze informację do wpisu i wklejam tutaj opis z mojej strony sprzedażowej, z mojej strony zapisu na webinar. On nie musi być bardzo dobrze sformatowany, czat domyśli się, jakie rzeczy są ważne, a które można usunąć i klikam Enter.
I teraz mamy nasz wpis. Ale co się stało? Widok się zmienił. Po lewej stronie mamy teraz czat, a po prawej stronie mamy canvas, czyli w wolnym tłumaczeniu płótno i możemy sobie ten tekst edytować, czyli tak jak w Wordzie mogę sobie pewne rzeczy poprzestawiać. Mogę dodać tutaj na przykład Enter, mogę poprawić formatowanie, mogę zmienić konkretny tekst już bezpośrednio tutaj, ale mamy również fajne podpowiedzi, ponieważ mamy możliwość kliknięcia tutaj i możemy na przykład dopisać dodaj emoji, udoskonal ten tekst, zmień poziom odczytu. Na przykład możemy zmienić, żeby był to poziom przedszkola, czyli upraszczamy tekst, co w marketingu jest bardzo pomocne i system automatycznie uprości ten tekst. Jeśli chcemy go ulepszyć, no to możemy zmienić na udoskonal. Wtedy znowu ten tekst zostanie udoskonalony i można bardzo szybko zmieniać nasze treści, zarówno artykuły, jakieś właśnie treści do e-booka, czy też treści, których potrzebujesz w swojej pracy. Możesz dodatkowo zaznaczyć dany fragment i zapytać chatbota o ten konkretny fragment. Wtedy na przykład mogę napisać zmień ten fragment na inny. I teraz system edytuje tylko wybrany fragment tekstu. Moim zdaniem jest to bardzo przydatna funkcja i może być przydatna również dla programistów, dla osób, które uczą się programować, ponieważ możemy sobie otworzyć nowy czat i na przykład napisać napisz kod gry w węża. Oczywiście jest to taki szybki przykład, żeby system wygenerował nam kod. Gdy system napisze kod, mamy tutaj dodatkowe opcje, które możesz wykorzystać do nauki, na przykład do stworzenia własnej aplikacji, jeśli masz takie zainteresowania. Ten system jest bardzo przydatny i pokazuje, w którą stronę idzie ChatGPT. Za niedługo wiele rzeczy będzie można zrobić bezpośrednio w programie. Jeśli chcesz wykorzystać sztuczną inteligencję w Twoim biznesie, w marketingu, w Twoich działaniach zawodowych, to koniecznie zapisz się na webinar, który odbędzie się 29 października o 19:00. Dowiesz się tam, jak przyspieszać i automatyzować pracę przy pomocy sztucznej inteligencji. Link do zapisu widzisz na ekranie i znajduje się w opisie. Jeśli się zapisałeś, to przejdźmy dalej, bo jeszcze dużo przed nami. Funkcja Canvas to nie tylko tekst, ale to również kod. Jeśli uczysz się programowania lub chciałbyś coś napisać samemu, no to czat będzie świetnym pomocnikiem i możesz napisać coś takiego. Pisałem polecenie, stwórz interaktywną tabelę w HTML i JS, która będzie obliczać koszt stworzenia strony internetowej. No i mamy tutaj nasz kod. Teraz można wykonać różne operacje na kodzie, na przykład poprawić błędy czy dodać komentarze. Wystarczy kliknąć w ten przycisk. No i system automatycznie doda niezbędne komentarze, wtedy będzie łatwiej się po nim poruszać. Jest to świetne narzędzie dla osób początkujących, które chcą właśnie zagłębić się w programowanie. Potem wystarczy taki kod na przykład wkleić sobie do notatnika w HTML w tym wypadku. No i mamy taką tabelę, w której można sobie coś obliczać i na tej podstawie zrobić właśnie kalkulację. No, w tym wypadku działa to OK.
ChatGPT trafił również na Windowsa. W końcu możemy wykorzystać go bezpośrednio na naszym Windowsie jako aplikację, dodatkową aplikację, którą wywołujemy skrótem klawiszowym albo wchodząc po prostu w ikonkę aplikacji. Jeśli chcesz pobrać ją dla Windowsa, to musisz kliknąć sobie tutaj. Jako że sama aplikacja nie ma za dużo funkcji, to pokażę Ci tylko, jak wygląda w aplikację ChatGPT. No i mamy naszego pomocnika czata w zasięgu ręki. Możemy wywołać okno czata, klikając skrót Alt spacja. Wtedy w każdym momencie korzystania z systemu możemy wywołać właśnie naszego asystenta. Na razie nie ma tutaj najważniejszych funkcji, na których mi zależy, czyli nie ma podglądu bezpośredniego na to, co robimy, ale ta funkcja zostanie dodana w przyszłości i da nam kolejne możliwości. Kolejne niesamowicie przydatne narzędzie, które wykorzystuję bardzo często, to Perplexity. Ono służy do wyszukiwania informacji z internetu oraz przetwarzania tych informacji. Jest znacznie lepsze niż bardzo popularna wyszukiwarka, którą znamy od dawna. I mamy tutaj również nową funkcję i nazywa się Spaces. Na czym polega? Możemy przesłać tutaj swoje pliki, na przykład jakąś bazę wiedzy, jakieś informacje do artykułu, którego chcemy napisać, albo do pracy, którą chcemy stworzyć, do książki. No tutaj musisz sobie podstawić pod to dowolną pracę. Następnie tworzymy instrukcje, którymi ma podążać system i możemy rozmawiać z naszymi informacjami, pobierać informacje z internetu, uzupełniać cały system. Ta funkcja pojawiła się niedawno, więc nie testowałem jej bardzo szczegółowo, ale pokażę Ci w skrócie, o co chodzi. Mamy na przykład tytuł, możesz dodać swoją emotikonę, opis oraz właśnie instrukcję niestandardową. To jest opcjonalne, ale możemy ją dodać, na przykład, żeby odpowiadał po polsku. Klikam stwórz i mamy nową przestrzeń. Mogę sobie w nią wejść, a teraz wpisać nowe zapytanie. Napisz plan artykułu na temat marketingu internetowego. Jeśli przesłałbyś jakiś plik, korzystając z tej możliwości, to wtedy system będzie bazował tylko na Twoich plikach, co jest niesamowitą możliwością, ponieważ nie będzie tutaj halucynacji, tylko konkrety, które znajdują się w dokumentach. Jest jedno ale, ta funkcja jest płatna i jeśli chcesz z niej skorzystać, musisz kupić wersję Pro. Link do zakupu znajdziesz w opisie. Po chwili system wygenerował nam plan tego artykułu, który jest oparty na treściach z internetu, więc mogą się tutaj pojawić plagiaty. Jeśli dodajesz tutaj swoje teksty, swoje notatki, no to wtedy masz pewność, że jesteś zabezpieczony, ale to wymaga wersji płatnej. Przejdźmy do kolejnego narzędzia. Kolejne zastosowanie, które widzę dla tego systemu, to stworzenie właśnie takiej przestrzeni dla Twoich pracowników, którzy muszą posiadać bazę wiedzy na dany temat. No i w tym miejscu będą mogli szybko uzyskać do niej dostęp oraz rozmawiać z czatem w bardzo przyjemny sposób i uzyskać tego, co potrzebują. Przejdźmy do podobnego narzędzia, które daje nam jeszcze jedną funkcję. Zmienia nasz tekst w podcast. To narzędzie nazywa się notebooklm i zmienia sposób, w jaki będziemy korzystać z notatek, tak jak Perplexity. Od teraz tak naprawdę będzie to jedyny sensowny sposób na to, żeby zbierać naszą wiedzę i przetwarzać ją skutecznie i efektywniej. Możemy stworzyć nowy notatnik i co się tutaj dzieje? Możemy przesłać dokumenty z naszego Google Drive'a, możemy przesłać linki do witryn albo do filmów z YouTube'a i stworzyć sobie tutaj swoją bazę wiedzy. Możemy również wkleić prosty tekst, który mamy w naszych zasobach. Wklejam tutaj tekst o automatyzacjach i przesyłam go do systemu. Po lewej stronie dodało się źródło i teraz będziemy mogli właśnie znowu rozmawiać z naszymi źródłami. System będzie korzystał z różnych informacji, które dodamy sobie do tego notatnika. Ale mamy tutaj podsumowanie audio. Możemy kliknąć tutaj i wygeneruje się podsumowanie audio, na razie w języku angielskim, które brzmi jak bardzo ciekawy, profesjonalny podcast. System od niedawna daje możliwość również dostosowania tego podcastu i mamy na przykład możliwość tego, żeby właśnie rozmówcy skupili się na konkretnym źródle lub konkretnym zagadnieniu, więc mamy coraz większą możliwość zmiany tych głosów i puszczę Ci teraz fragment takiego podcastu, żebyś zobaczył, o co chodzi, ale puszczę Ci go w formie awatarów, których stworzyłem w narzędziu HeyGen, które pokażę Ci już za chwilę.
Ever feel like AI is this runaway train and you're just stuck trying to figure out, like, should I even try to get on board?
It's easy to feel that way, right? There's a lot of noise out there about AI.
Right. A lot of noise. And our listeners are all about leveling up their businesses.
Mm.
And speaking of which, a listener actually sent us some
Awatary, które zobaczyłeś, zostały wygenerowane przy pomocy sztucznej inteligencji, przy pomocy narzędzia HeyGen. Link do tego narzędzia masz w opisie tego filmu. I jak sam widzisz, nie są jeszcze w 100% naturalne, ale to narzędzie daje znacznie więcej możliwości, na przykład dubbing Twoich filmów i to również Ci pokażę. Możesz również stworzyć własnego awatara i to również Ci pokażę. Jest to naprawdę ciekawe, ponieważ cennik tego narzędzia przeszedł metamorfozę i teraz w końcu ma to sens. Kiedyś za kilkanaście minut filmu musiałem zapłacić kilkadziesiąt złotych. Teraz można generować ich znacznie więcej. Jeśli chcemy tworzyć takie filmy do 5 minut, to wystarczy, że zapłacimy $29 miesięcznie. Jeśli do 30 minut, wtedy $89, więc jest to naprawdę niewielka kwota jak za możliwości, które daje ten system. No i mamy tutaj nieograniczoną liczbę generacji.
Tutaj jest jedna gwiazdka, to jest nieograniczona liczba, ale tylko kilkadziesiąt filmów na początku miesiąca są generowane szybciej, a potem trzeba poczekać nieco dłużej, ale i tak jest to o niebo lepsze niż to, co było wcześniej. Pokażę Ci inne nagranie z tego systemu, które wygenerowałem, ale przy pomocy wirtualnych awatarów. System wygląda w ten sposób i w dużym skrócie pokażę Ci jego funkcje. Przede wszystkim mamy możliwość tworzenia własnych awatarów, czyli możemy sklonować siebie lub własnego pracownika, ale mamy możliwość również korzystać z awatarów, którzy są już dostępni i nagrani w systemie. Jak działa tworzenie awatara? Bardzo prosto. Klikamy i musimy przesłać 3-minutowy od 2 do 5 minut nagrania w dobrej jakości, następnie wysłać to do systemu, poczekać chwilę i system wygeneruje naszego awatara. Ale to nie wszystko. Możemy sprawić, żeby ten awatar był w różnych pozycjach, czyli możemy dodać Add New Look i na przykład jeden awatar będzie w czarnej koszulce, a drugi w białej. Ja pokażę Ci tego w czarnej i możesz wykorzystać go do nagrań. Jak to zrobić? Klikam Generate Video, następnie mogę wybrać albo film z awatarem, czyli mogę wpisać, żeby awatar coś powiedział w moim imieniu, czyli moja wirtualna postać, albo mogę przesłać tutaj film, który już nagrałem, na przykład po polsku, a system wykona automatyczną transkrypcję tego filmu, podstawi nowy dźwięk, który będzie podobny do mojego głosu i synchronizuje ruch warg, czyli będzie wyglądało tak, jakbym mówił po angielsku.
Now I am an avatar, speaking in English, even though the language in the recording is Polish. It looks a bit unnatural, but if you were to watch this film for the first time or in low resolution, it would be very difficult to guess that it is not a real recording.
Wracam do mojego normalnego wizerunku, teraz jestem prawdziwy, słuchajcie, wchodzę sobie na wideo awatara i pokażę Ci, jak stworzyć takiego awatara przy pomocy dostępnych opcji. Możemy wybrać, czy to ma być wideo pionowe, czy poziome. Ja wybieram poziome. Wybieram swojego awatara, dodaję sobie go tutaj, a teraz mogę wpisać tekst, który ma powiedzieć. No i załóżmy, że zachęcę Was do subskrypcji tego kanału i mój awatar powie to w takim spokojnym głosem, ponieważ można tutaj zmieniać również głosy i jest to bardzo fajne, ponieważ możemy dodawać sobie różne nagrania naszego głosu. Jeden może być poważny, drugi może być energiczny i wtedy będzie to nagranie również miało inny vibe, inny odbiór, więc jest to bardzo przydatne. Nie jest to już takie bardzo drewniane jak kiedyś, teraz można nadać temu trochę życia. No i stwórzmy sobie takiego awatara. Wybieram sobie tutaj język polski w tym wypadku, wpisuję krótki tekst i mogę kliknąć generuj. Ale mogę zrobić coś jeszcze. Mogę nagrać mój dźwięk i wstawić go do nagrania. Jak to zrobić? Teraz nagram krótki fragment audio i podstawię go do awatara. Zostaw teraz łapkę w górę oraz komentarz, aby ten film dotarł do jak największej ilości osób. Dziękuję Ci za Twoje wsparcie i za to, że jesteś moim widzem. Teraz wrzucam ten głos do awatara i sprawdźmy, co się wydarzy. Zostaw teraz łapkę w górę oraz komentarz, aby ten film dotarł do jak największej ilości osób. Dziękuję Ci za Twoje wsparcie i za to, że jesteś moim widzem. Jak widzisz, nie jest to jeszcze idealna kopia, ale może i dobrze, bo można jeszcze rozróżnić, co jest prawdziwe, a co nie. Jeśli chcesz pobawić się tym narzędziem, to masz link w opisie. Pokażę Ci jeszcze, jak wykorzystać awatary, które są już dostępne w systemie. Mam na przykład Amelię, ona jest w różnych stylach. Możemy dodać ją w takiej pozycji siedzącej. Możemy dodać nową scenę, w której będzie stała i coś prezentowała i do każdej sceny można dodać nowy tekst. Wymaga to trochę zabawy, jest jeszcze niedoskonałe, ale moim zdaniem za rok, za dwa te awatary będą już tak dobre, że będzie trudno rozróżnić, co jest prawdziwe, a co nie, więc warto zainteresować się tym tematem już teraz. Jeśli chcesz potestować to narzędzie, no to link znajdziesz w opisie tego filmu. Na zakończenie ciekawostka, przy pomocy jednego narzędzia AI możesz zmienić swój obraz w coś niepowtarzalnego. Możesz zmienić styl tego obrazu, na przykład w człowieka, który jest z włóczki, albo w kreskówkę. To narzędzie nazywa się Runway i zaprezentowało nowy model Gen 3 Alpha. Jest płatny, jest drogi, ale jako taką ciekawostkę możesz go przetestować. Wystarczy, że wejdziesz sobie na Runway, kupisz tutaj pakiet. Najtańszy pakiet zaczyna się od $15. Teraz wejdź na Start New Session, wybierz sobie materiał z Twojego komputera, na przykład jakiś film do 10 sekund, to jest maksymalna długość trwania tego filmu. No i musisz wpisać, co ma się tutaj pojawić i system zmieni to właśnie w ciekawą formę, którą widziałeś wcześniej. Dziękuję Ci za oglądanie. Jeśli chcesz wykorzystać AI w biznesie, w marketingu, do zwiększania efektywności, oszczędzania czasu, to koniecznie zapisz się na webinar. Link masz w opisie. No i do zobaczenia w kolejnych materiałach.
Brzmi świetnie. To będzie ciekawy materiał.
Dzięki, ale miałeś się nie odzywać.